No i teraz teraz słychać, pewnie jadą, gdzieś się łąka pali. Zobacz, po koszeniu jaka trawa, siano, zero zieleni, straszna susza jest. No i cóż, przyjrzymy się z bliska dzisiaj borówkom, bo pięknie rosną owoce i będą bardzo grube. No i też tutaj, gdzie jest agrotkanina, ta wilgoć jest trzymana i w takich właśnie porach, no tak naprawdę, i to jeszcze zapowiadałem, że nie będzie padało, no ta wilgoć jest zawsze większa niż by jej nie było. No i cóż, z bliska obejrzymy owoce dzisiaj, kochani. Już tutaj będą grube, bo ja się bałem, że wszystkie naraz będą dojrzewały i będą drobne, a to jest największa tragedia w uprawie, bo z tym owocem nie ma co zrobić, nawet gdy będzie na rynku tej borówki mało z drobną, nie zawołujemy nic. siedem sezonów temu tutaj te borówki sadziłem, nacinałem dziury i zobacz, przez siedem sezonów tutaj było różnie. Człowiek nie wiedział, że tą borówkę w ogóle trzeba ciąć. Były momenty, gdzie ta była borówka kompletnie tego samego rozmiaru, się sto kilometrów woziło owoc, bo nie było gdzie tego sprzedać. No ale w końcu po tych latach widać, że jest przyzwoicie. Tu będę wam pokazywał teraz chyba najwięcej. Jak oglądaliście w listopadzie, w grudniu, to teraz ma przyjemność będzie oglądać tutaj moje materiały, bo chcę wam dać serce. Bo zobacz, mój największy błąd w życiu, no zaczynałem od truskawek i pamiętam ten moment, jak płakałem, bo no, zamówiłem w ciemno agrowłókninę i psy wbiegły na pole tego samego dnia, połowa była porwana, prawie hektarowa, no, projekt życia i załamany, bo zawsze przegrywałem przez chwasty. I cóż, zobacz, tutaj dochodzi owoc, za który te siedem lat temu, pamiętam, zawoziłem na skup w, w hurcie, karteczkę miałem po dziewiętnaście złotych kilogram Bluecropa, odjąć zbiór, ile zostawało pieniędzy z takiej uprawy. A teraz pomyśl sobie, no nawet tą truskawkę, łubiankę też trzeba się nazbierać, zapłacić za, za zbiór i już jest po y, niżej dwudziestu złotych za łubiankę. A też trzeba się narobić, żeby wyprodukować taki owoc. A to to cholerstwo zawsze tą wartość ma i to widzę po tych latach nagrywania, że to zawsze będzie yy, owoc, który będą chcieli zjeść, ale musi być gruby, więc to mnie najbardziej cieszy, że te borówki już widzę, no jak mentosy, bardzo fajnie. No i widzisz, też kolejny błąd, to była się ta, ta włóknina, bo zmieniło to moje tory, bo jakbym był konsekwentny, bym miał lepszą włókninę, to ja bym miał co roku szufladę pieniędzy z uprawy truskawki, a tak to człowiek przeskoczy znowu później na agrest. I następny błąd, yy, brak cierpliwości i czeresienki, które też oglądacie tutaj na kanale, odmiany, yy, które zostały w szkółce, słabe, gorzkawe te czereśnie są i też już też człowiek zatrzymał się w miejscu. I tutaj tak samo, no kupione na targu y, sadzonki, pomieszane odmiany, tak jak mówiłem, tam jest Chandler chyba, tam Duke i później przy zbiorze ciężko te owoce y, zbierać, bo trzeba, trzeba szukać, więc na pewno będę chciał wam tutaj też stworzyć i zaoferować też najlepszą jakość, jeżeli chodzi o tkaniny, też już jest w uprawie borówki sprawdzona odpowiednia gramatura, tutaj też Firma Agrimpex jest patronem tutaj mojego kanału od samego początku. Chciałem tutaj walczyć z tymi chwastami, ale też, kochani, yy, no z tą wilgocią, bo to na pewno dużo pod tą tkaniną yy, zatrzymuje. Więc zostawiam swój numer kontaktowy, jeżeli chcecie doradzić, z chęcią z tobą porozmawiam, bo to jest, uważam, każda rozmowa inspirująca. Więc zostawiam numer także mojej strony internetowej jagodowe centrum kropka p l, więc sobie też można w wolnej chwili na telefonie wpisać i zajrzeć. A tutaj no już są bardzo fajnie, bo tu jak byłaby drobnica, to w tym roku by się, mówię, trzeba było szukać jakiejś cukierni, gdzieś wozić na jakieś, no nie wiem. A tutaj gruba borówka, nawet jak będzie jej na rynku więcej. Ale to i tak największy problem to też później zebrać. To jest ważne. Jak masz cenę, no nie wiem, cztery złote, pięć za kilogram, a ty musisz zapłacić trzy złote za zebranie i wiesz, to zawieźć to cały, no to czasami się po prostu, no mówię, kurde, odechciewa. Więc odkładajcie już pieniądze, kochani, na borówki. Cześć!